Powiatowy etap sztafetowych biegów przełajowych dla uczniów szkół podstawowych zorganizowano na Polkowickiej Ścieżce Zdrowia.
To jest impreza, którą organizuje Polkowicki Szkolny Związek Sportowy we współpracy z Polkowickim Przedsiębiorstwem Komunalnym. Zwycięzca dzisiejszych zawodów awansuje do finału wojewódzkiego, który odbędzie się w Olszynie Lubańskiej.
Najpierw startowali uczniowie klas 5-6, potem młodzież z klas 7-8. W każdej kategorii dziewczęta i chłopcy biegali oddzielnie. Ich koleżanki i koledzy nie szczędzili gardeł, aby jak najgłośniej dopingować swoich reprezentantów.
Biegło się dobrze.
Najtrudniejszy chyba był tutaj ten zakręt, bo się prawie na nim wywaliłam. Później było w sumie spokojnie. Jak był ten zakręt tam później, to też było tak dziwnie. Po prostu było ślisko mega.
Jak się okazało, to ich koleżanki z polkowickiej jedynki zakwalifikowały się do finału wojewódzkiego.
SP 1! Trochę ciężko było. No, zmęczona jestem to na pewno.
Jestem taka dumna, że jestem akurat opiekunem tych dziewcząt. Na pewno nie oddamy łatwo. <laughs> Miejsca będziemy o każde miejsce walczyć.
Po sztafecie dziewcząt na starcie stanęli chłopcy. Zespół z polkowickiej jedynki też miał apetyt na awans.
Na początku tak ciężko, ale potem już z górki. Na pewno mamy szansę i mamy szansę się zakwalifikować.
Niedługo potem potwierdziły to wyniki. Co więcej, w starszej grupie wiekowej, czyli klasy 6-8, powiat w finale wojewódzkim także reprezentować będą drużyny dziewcząt i chłopców ze szkoły podstawowej nr 1 w Polkowicach. Gratulujemy!